Jesteśmy w nowo otwartej siedzibie BT Gym. Ze mną jest Mateusz Rębecki, witam serdecznie.
Witam wszystkich.
Mateusz, no, duży klub, nowoczesny. Tak naprawdę można powiedzieć, że większa też mobilizacja u zawodników jest.
No powiem ci szczerze, że na tą chwilę dużo więcej osób zaczęło trenować. Grupa MMA od razu ruszyła, że tak powiem, i no na pewno to w jakiś sposób tam motywuje nas jako zawodników, żebyśmy mogli więcej trenować. No i tak jak rozmawiam z kolegami, to mówią, że to jest taka potężna dawka motywacji, żeby tutaj przyjść i coś porobić. Wiadomo, że to jest inny klimat, inne bodźce i człowiek jest chętny do przyjścia tutaj.
A miałeś być może gdzieś jeździć na wyjazdach i trenować w podobnych obiektach, jak jest tutaj?
Czy no w podobnych obiektach nie. No jeździłem trochę po Polsce, głównie z trenerem na seminaria i no z tego, co widziałem, to żadna sala nawet nie może się porównać z taką wielką salą, matą i w ogóle warunkami, jak tutaj są.
Właśnie taka duża sala, tak jak sam wspomniałeś, są powroty zawodników, tak? Nowi przychodzą też, wspomaga rozwojowi. Właśnie ty masz taki plan, aby iść na sam szczyt i czy właśnie myślisz, że ta nowa siedziba pomoże ci tam dojść?
No, powiem tak szczerze, to jest chyba taki kamień milowy w moim życiu, bo nie oszukujmy się, no to są inne warunki do trenowania i sądzę, że to jest taka możliwość do rozwoju i cieszę się, że coś takiego powstało i to bardzo dużo pomoże mi w przyszłości. Takie jest moje zdanie, takie mam odczucia.
Coraz więcej się dzieje w Szczecinie, jeśli chodzi o MMA, właśnie jest nowe otwarcie klubu waszego. Jest też za 2 tygodnie gala Fen, gdzie walczysz w walce wieczoru. I pytanie właśnie, czy wzrosło zainteresowanie twoją osobą, bo jednak walczyłeś wcześniej w walce wieczoru na gali w Poznaniu, ale właśnie teraz jesteś u siebie.
W Lubinie chyba.
W Poznaniu było.
Rok temu chyba w Lubinie.
Aha, no to być może.
Ale takie rzeczy pamiętam. Dobrą mam pamięć do właśnie takich sytuacji. No, powiem ci, że czy wzrosło zainteresowanie? Sądzę, że nie. Jest podobnie, wiadomo, tam rozpoznają mnie ludzie na ulicy i jest fajny odzew, aczkolwiek uważam, że to nie jest coś takiego, nie jest to takie wielkie boom, jakby się niektórym wydawało. No co, normalnie trenuję na co dzień i no to jest jeszcze, to nie jest ten poziom, żeby był tak mocno rozpoznawalny.
Ale też wiesz, walka wieczoru, wszyscy czekają jednak na tą walkę wieczoru, jak przychodzą na galę tak naprawdę.
No tak, no. Taka jest prawda i ja się bardzo z tego cieszę. Cieszę się, że ludzie w ogóle chcą przyjść i oglądać mnie i no kurde, zobaczcie, jak zwyciężę.
Historia pokazuje, że dużo przeciwników zawsze odmawia walki z tobą. No ciężko jest dla siebie znaleźć tak naprawdę rywala. Magomed Magomedow, który to był rywal tak naprawdę?
Ciężko mi powiedzieć, menadżer dosyć szybko znalazł tego przeciwnika. No, zdarzyło się tak, że kilka zawodników odmówiło mi walki, ale nie sądzę, żeby to był jakiś tam większy problem. No, Europa jest na tyle duża, że zawsze ktoś by się znalazł, tylko kwestia jest tego, jak kto szuka i ile płaci tak naprawdę.
A zadowolony jesteś z tego przeciwnika?
Powiem szczerze, że tak, jestem zadowolony, jest jakaś tam kolejna podniesiona poprzeczka, wyzwanie. Stylistycznie podejrzewam, że może mi pasować ten przeciwnik, więc w ogólnym rozrachunku cieszę się, że tak się potoczyło.
Ostatnio było głośno, że chcesz iść do UFC, tak? Już mówiono, że to jest blisko. I pytanie właśnie, gdy po tej walce na tutaj w Szczecinie byś się nie dostał do tego UFC, czy będziesz kontynuował starty za granicą, bo miałeś walkę w Chinach?
Będę robił wszystko, żeby móc piąć się jeszcze wyżej. Co będzie trzeba zrobić, to zrobię. Na to chwilę ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Wiadomo, najpierw jest walka, trzeba skupić się na tym i dopiero po zwycięstwie albo w ogóle po tej walce będę mógł rozmyślać nad tym, co dalej.
Ale starty za granicą, no, wchodzą w grę tak jak najbardziej chyba.
Tak, jak najbardziej wszystko wchodzi w grę to po to, żeby tylko się rozwijać, żeby móc też, nie oszukujmy się, pieniążki w tym aspekcie są bardzo ważne, więc <laughs> trzeba ciężko pracować, ciągle się bić i mierzyć wysoko.
Okej, z mojej strony to wszystko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.